Dzień dobry bardzo. Witam dalej listopadowo. I tu następny z tych płócien 40 na 40. Większość malowałem pionie z góry na dół, a teraz trochę w poziomie, ale czy to na poziomie, to już nie wiem. Kolory jesienne. No i jesień mamy, zima za pasem. Listopad szybko mija. Teraz mecze. Na pewno warto będzie kibicować naszym, bo jakże to inaczej. No i tradycja. Pozdrawiam wszystkich na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie, w grupie Moje Abstrakcje, no i oczywiście na TikToku. Trzymajcie się zdrowo.